Witajcie moi drodzy. Horoskop, który dla Was tutaj przygotuję dla wagi na kwiecień dwa tysiące siedemnastego roku, a z moją kolejną talią, tak, w poprzedniej wersji, w poprzednim horoskopie również tarot snów, ale w tej, jakby nazwijmy to, w starszej edycji, teraz jest ta nowsza. A uwielbiam tego autora, lubię jego przekaz symboli, trafiają one bardzo mocno do mnie i jak najbardziej lubię się właśnie tą talią posługiwać. Zatem, kochane wagi, kwiecień dwa tysiące siedemnasty. Na początek sprawdzimy, co karty chcą same powiedzieć, która sfera będzie tą dominującą i na której się warto, abyście na wstępie skupili. No to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Waga. Waga, kwiecień dwa tysiące siedemnasty, waga, kwiecień dwa tysiące siedemnasty, jak to będzie wyglądało? Waga, kwiecień dwa tysiące siedemnasty, waga, kwiecień dwa tysiące siedemnasty. Zobaczymy, co jest teraz. I teraz tak, kwestie związane ze sprawami tutaj materialno, materialnymi, finansowymi i zawodowymi. Karty pokazują, że jakby dużo pracy może Was też czekać, ale jakby przy tej pracy może chcieć Wam przeszkadzać w jakimś stopniu rodzina czy sprawy rodzinne. Mam tutaj pokazane, które będą Was jakby odciągać od tej, od tej pracy. Mam też pokazane, że osoby, które szukają pracy, tak, waga, która szuka pracy, znajdzie tą pracę w czymś, co już wykonywała, w czymś, gdzie już była, być może gdzieś tam kiedyś C V wysłała i ta firma, ta, ten pracodawca się o tą osobę upomni i będziecie tutaj bardzo szczęśliwi z tego tytułu, a karta wyniku to jest zakończenie poszukiwań, tak, które już jakby będą w zupełności oddalane i nie będziecie musieli się już martwić o status pracy. Waga, która jest pracującą, to tutaj musi uważać na to, aby zbyt mocno sobie nie pofolgowała, żeby potraktowała w tym miesiącu swoją pracę poważnie, bo osoby, które Was będą obserwowały, mogą odnieść mylne wrażenie, że nie przykładacie się, że jesteście osobami, którym mm, nie zależy i wtedy możecie pożegnać się z, z tutaj statusem pracy i osoby, osób pracujących. Zatem zwróćcie proszę na to uwagę. Dobrze, wagi, kochane, jak tam uczucia?
Będziecie chcieli albo już to zrobiliście, odejść od tego, co jest teraz. Odchodzę, odwracam się napięcie. <laughs> Kiedyś, gdy rozmawiałam z pewnym osobnikiem na temat właśnie kart i podsunął mi właśnie takie stwierdzenie na zasadzie, to jest karta, która mówi, żegnaj, żegnaj Gienia, świat się zmienia. I dosłownie tak to wygląda przy tej karcie. To Wy zakończacie, to Wy odwracacie się napięcie i idziecie w innym kierunku. Dlaczego? Bo zostaliście oszukani. Ktoś ukradł Wam czas, ktoś nie był konsekwentny i tak jakby ta relacja była, mam wrażenie, przez zasiedzenie. E, dokładnie tak, ale nie martwcie się, to będzie dla Was dobra, bo karta gwiazdy to jest karta spełniania, spełniania życzeń, karta, która mówi o tym, że ten krok był dla Was jak najbardziej właściwym i e, to, że jakby uczynicie to, czy też właśnie nosicie się z zamiarem, a ta decyzja powinna być podjęta jakiś czas temu. No dobra, no to sfera tutaj uczuciowa, no to kwestia zdrowia dla, dla wagi. Zwróćcie uwagę, moi kochani, na układ ruchu rąk zwłaszcza. A tutaj jest pokazane. Również mam pokazane, abyście zwrócili uwagę na, na emocje, tak? Żeby nie było czegoś takiego jak nagły wybuch, tak? Jakiegoś gniewu, który może Wam towarzyszyć. Mam też pokazane, że z jakimiś historiami zdrowotnymi się rozliczycie, że jakieś tam sprawy uporządkujecie jedne, ale gdzieś tam jeszcze coś przy Was się tutaj mm, pokazuje. W każdym razie wagi, które mają gdzieś tam w planach jakiś tam zabieg w, w szpitalu, tak, on będzie przesunięty w terminie, czy to wcześniej, czy to później, bo dwójka monet mówi o przesunięciach, ale nie zawsze jest to później. Może być tak, że nagle dowiecie się, że na przykład macie godzinę wcześniej, czy na przykład zostajecie przyjęci na oddział, tak, i mówi ktoś, że za dwa dni będziecie mieć zabieg, a okaże się, że a panie Kowalski, a proszę tutaj, czy pani Kowalska, zabieg już jutro, zatem nie jemy i temu podobne historie, jak najbardziej. A jak będzie po tym, po tym zabiegu? Mam pokazane, że jakby będziecie troszkę dłużej tam musieli pozostać niż planowaliście, ale też jakby dobrą opiekę będziecie mieć, fachową opiekę, osobę, która naprawdę się na tym zna. Zatem takie tutaj historie są dla Was w kartach na miesiąc kwiecień, kochane wagi. A do usłyszenia, do zobaczenia za miesiąc, a jak Wam się podobało, to proszę łapkę w górę. Ściskam Was serdecznie.